Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy w... Dzisiaj sobie postaramy mm, wymaksować kruka. Znaczy no, nie wymaksujemy raczej tego w jeden odcinek, ale postaramy się jak najwięcej wbić pucharków na kruku, ponieważ teraz staram się wbić maksymalną. No brakuje mi stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, o nie, stu osiemdziesięciu dziewięciu pucharków. Staram się właśnie go wbić na maksymalną. Mam go na y, właśnie czterdziestej pierwszej randze. Y, czyli mityk jeden, inaczej, no to gram sobie w starcie solo. Y, oczywiście zachęcam do subskrybowania i lajkowania, bo was to nic nie kosztuje, a mnie to dodatkowo motywuje, więc bardzo by mi było miło. O, kocham tą mapę, naprawdę, ja ją uwielbiam, jestem w niej taki mega dobry. Mm. Lecimy, tam jest Dynamike. Dobra, tam jest Frank, ja się na razie w to nie mieszam. Ja tutaj, dobra, szybko to rozwalimy skrzyneczkę. Dobra, oni tam się nawalają. Nie, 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 ten kit, czy ten kit mnie widział? Dobra, kit mnie nie widział. Dobra, na razie nic nie robię. Na razie ja ogólnie też lubię kampić, pokampić sobie, widzowie. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra, wychodź. Nie, ja wiem, że tam jest kit. I on ma ulta. Nie, ja, ja tam nie idę, ja to po prostu wiem. O nie. Cyk, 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 cyk. No nie, ja już to przegrałem. Dobra, widzowie. Ja, jak ja... Co? Ja nie, jakim cudem ja tam wszedłem? Nie wiem, nie wiem. Dobra, i lecimy sobie z kolejną rundą. O, rodzę się obok Edgara. Na mityku dwa. Pyk. Pyk, pyk. Dobrze, wszyscy na Edgara. Kurczę. A ja mam to, mogę sobie tak jakiś dołożyć, ale nie potrzeba. Na razie. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Y, M zdedła. Pięknie, pięknie. Dobra, zróbmy sobie to i rozwalmy sobie to tak na później, wiecie. Na później sobie można już zacząć troszeczkę tutaj rozwalać mapę, żeby mieć w razie czego jakieś takie, takie wiecie, takie przejścia, żeby szybko móc uciec. Na przykład od takiej M. Oj, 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 kurde, znowu szóste miejsce i znowu minus jeden, niepotrzebnie się z niej ubiłem.
No niepotrzebnie, zupełnie niepotrzebnie. Jak widzicie, jak teraz to nagrywamy, jest czternasta czterdzieści sześć, więc tak powiedzmy do piętnastej będzie filmik i będę musiał go wrzucić, to będzie się tam musiał wszystko załadować, więc no, no także zobaczymy. Nie wiem jeszcze, o której wleci ten filmik. Dobra, tam bijemy Edgara. O, kurczę. Dobrze. Że on zaraz będzie mieć ulta. Więc ja od niego tutaj sobie uciekam już. Dobra, tam jest Mortis. Z Mortisem wolę nie walczyć. Dobra, cyk. Idziemy na Edgara. No nie. Tamtego Edgara trzeba było zabijać. Dobra, ja tu sobie poczekam. Mamy, mam dobrą sytuację. Mimo że nie mam żadnego cuba, to mam dobrą, dobrą, stabilną sytuację przede wszystkim. Tam jest Edgar. Pytanie tylko, jaką on ma tą moc Subway. Ja to nazywam po prostu, powiedzmy, zdolność to nazywam też. Nazywam to zdolność albo moc Subwaya po prostu. Upewnijmy się, czy tu nie ma. Dobra. Te cztery krzaki są czyste. Przynajmniej mam taką informację już. O nie, nie, dobra, tam jest Ems. Nie będę jej tam. O, dobrze, dobrze, trafiłem ją. Dobra, skakać na nią z ultem widzę. Dobra, skaczę, bo ona na blisko, na blisko to ona nic nie zrobi. Przynajmniej nie powinna. Trzy, pół, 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 pół. Dobra. Dobra, dobra. O kurczę, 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 kurczę. Są problemy, no są problemy, są problemy. Pięknie, pięknie, pięknie. Aj. O, już miałem ulta z hiperką używać. Już miałem, kurczę, blade. Ale mamy osiem, drugie miejsce. Fajnie, fajnie. Już prawie mityk dwa. Lecimy. I może też y, jutro raczej się y, pojawi też odcineczek. Zobaczycie z czego, nie powiem wam. Możecie się domyśleć. Nie powiem wam, z czego będzie, ale może domyślajcie się. No i jutro, no po prostu wiecie, że tak powiedzmy na dziewięćdziesiąt dziewięć. O kurczę. Nie, no nie, no nie, no brak mi słów naprawdę. Dobra, wracając do tego, co mówiłem, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jutro będzie odcinek. Więc jutro się szykujcie po prostu. Szykujcie się, no tyle wam powiem, szykujcie się. Przygotowuję dla was też już na jutro odcinek. Dobra, tam mamy Leona, tam mamy Serge'a. No ciekawie, ciekawie to wygląda.
Tak jak wcześniej mówiłem, trzeba zacząć sobie robić takie przejścia, tak jak w tamtej rundzie mówiłem, żeby uciekać na przykład od takich Mortisów. Szybko sobie skrzyneczkę, ten, ten tutaj, cyk. Dobra, ten Mortis może być, dobra. Nie no kurczę, ale dobra, tam Edgar na niego poleciał. Świetnie. Pyk, pyk, pyk. O kurde, no i się. Ja, ja pierdzielę. Ej, dobra, teraz popełniłem taki błąd. Mogłem szczerze tego nie robić. Ale plus cztery pucharki też. Nie, nie najgorzej to wygląda. Dobra, dobra, lecimy tu dalej. Mm. Dobra, tam mamy Wii, nie, to jest Emz. Dobra, podejdziemy pięknie tu na blisko, cyk, kurczę, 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 no. No i teraz już się zaczynają problemy. Pyk, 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 no pięknie, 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 Emz schodzi. Ładnie, tutaj to rozegrałem. Yy, teraz tam mamy Tarę. Dobra, skakać na nią, nie wiem. Nie wiem, dobra, skaczę. Pyk, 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 kurczę, kurczę, kurczę. No już trzeba uważać, trzeba uważać. Tam idzie jakiś kolcik. No trzeba się zabezpieczać tutaj. Tam jakiś omortisik. Trochę se zbijemy Tarę. Jak? No pięknie, pięknie. Ulta sobie porobimy. Tam jest Mortis. Dobrze, dobrze. Mortis dead, Mortis dead. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tam jest Tara. Dobra. Cyk. Dobrze, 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 jej unikamy, dobrze. O nie. Mm. Dobra, so, widzowie, nie pytajcie, czemu użyłem hiperki. Ja czasami tak odruchowo mam, że jak mam tak mega mało, nie, mega mało H P, to po prostu już tak się śpieszę, że po prostu no używam tej hiperki. Już nie panikuję, to jest panika, to jest panika, widzowie, nie pytajcie. Jakby nie hejtujcie mnie za tego, za tą hiperkę, ale to jest pod wpływem emocji, panika i takie rzeczy. Dobra, co jakby się... Dobra, teammateujemy się z tym krukiem.
Pyk, pyk. Dobra, dobra, widzowie. Teamujmy się z nim. O nie, ziomek. Nie, nie, dobra, ej. No, ale, ale szanuję, szanuję, że się poświęcił. Mega szanuję. Zobaczmy sobie. Zapro-, a zap-, zaprośmy go do znajomych. Zobaczmy sobie w dzienniku bitew. No bo, no akurat takie zachowanie mega szanuję. Streamowałem się z tym krukiem, faktycznie dotrzymał tego i ma... No szanuję, szanuję to za takie zachowanie. O, przy okazji sobie odbierzemy. I otwieramy sobie. I co my tutaj mamy? Uwaga, uwaga. Co my tutaj będziemy mieli? Poziom drugi, super sneakersy. Monetki. Dobra. O, ikona gracza Brawl Stars. Jakaś ikonka. Dobra, wchodzimy sobie teraz w dziennik bitew. Który to był teraz kruk? To był ten drugi. O, ten. Ej, on też ma osiem. Ej, widzowie, on ma dokładnie tyle samo pucharków, co ja. On ma tyle samo pucharków, co ja, widzowie, na, na kruku. To jest ten. U, ale ma mega mało pucharków. Nie, a Max Tier ma pięć Max Tierków. Na Jessie to podziwiam. To naprawdę trzeba mieć talent. Dobra. Kurde, jak się zapraszało do znajomych. Wspomniałem ogólnie, jak się zapraszało do znajomych. Czy w ogóle się da tak zaprosić, bo no chyba jednak nie, to chyba trzeba wchodzić. Dobra, ale ogólnie ziomka mega szanuję. Ja ma, no już osiemset dwadzieścia, a to ja mam w zasadzie w tej rundzie tyle samo mieliśmy, no bo ja zdobyłem dwa więcej pucharki przecież niż on, bo ja, on zdobył osiem, za to drugie miejsce, a ja dziesięć. Dobra, nie no, ziomek spoko, mega spoko. My już sobie idziemy do następnej rundy. Ja bym powiem wam, że najpierw sobie pozbieram skrzynki, ale na tego Colta głównie poluję, bo ja, no, po, wydaje mi się, żebym go pokonał bardzo łatwo. No tam jest Gale, który już tym, tym Coltem się zajął. Aha, zrobili żeśmy to samo, no nie, ale on też dednie. Czekaj, dednie? Nie, nie dednie przez tego Cube'a. Gdyby nie Cube, to chyba by dedł.
Dobra, no. Tego Spike'a wydaje mi się, że nie będzie tak bardzo ciężko pokonać. Dobra, tam słaba dość. Dobra. O, to jest właśnie ten Spike. Zaraz się przekonamy. Dobra. Nie! O, jeszcze cudem żyje. Dobra. Nie! O, dobra, dobra. Widzowie, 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 co, co tu się stało? Co tu się stało? Wytłumaczcie mi. Nie mam bladego pojęcia. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Pięknie. No i dobra, jednak myliłem się trochę z tym Spike'iem, bo faktycznie, no jest dobry. Jest dobry, jest dobry. Tak jak mówiłem, robimy sobie przejście. Trzeba myśleć długofalowo. Długofalowo. Oj, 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 no z tym Darylem wolę nie zadzierać. I zostały trzech zadymiarzy, to... Dołcz jakiś? Dołcz tam się odradza, dobra. No wygląda to dobrze. Trzeba skorzystać, póki Dołcz trochę stracił. Aj, no już. Ej, gdybym teraz użył tego ulta, to ja bym to autentycznie wygrał. No mogłem już troszeczkę szybciej. Ja mam właśnie problem, muszę sobie poćwiczyć ten refleks z ultem, bo za, mam no generalnie sła, słabo z, z moim refleksem. Z ultem, jeśli chodzi o ult, to, to będę musiał sobie trenować. O kurde, jakaś y, master y, Kaze. To będzie ciężko, widzowie. Będzie ciężko, widzowie. Dobra, tam jest jakiś Edgar. Go powinniśmy łatwo. Co? Tam nikogo nie ma? Tam, tam jest jakiś kruk, ale dobra. Tak, ja se tutaj idę. Dobrze, Edgar tam obrywa. Dobrze, dobrze, niech obrywa. Pyk. O kurczę, o kurczę. Nie no, widzowie, i znowu tak zlamiłem. Do, dokładnie w ten sam sposób, że nie miałem ten refleksu, żeby, żeby właśnie użyć tego, tej mocy. Muszę nad tym dobrze popracować. Tam jest Edgar. Dobra, robimy tego Edgara, robimy go, widzowie, robimy go. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde, nie chcę mi się za nim gonić. Na razie sobie tutaj skrzynkę porób. O kurde, już ten odcinek trwa piętnaście minut, to chyba zaraz będziemy kończyć. Bymy sobie powiedzmy jeszcze jedną rankę, może spróbujmy.
Dobra, tutaj skrzyneczka kolejna. No jest już, jest już tylko sześciu zadymiaczy. Dobra, ej widzowie. Przeżyłem to jakimś cudem. Prze- jakimś cudem to przeżyłem. Myślałem, że tego nie przeżyję. O kurde. I co ja właśnie zrobiłem? No w sumie to nie wiem, jaki, no nie miałem za dużo cudów. Dobra widzowie, ustalmy sobie cel, że muszę wbić jeszcze jedną rangę. To w zasadzie wystarczy mi teraz chyba tylko yy, wygran, yy, wygrana i yy, piąte miejsce, no nie? Dobra, są, są ciężcy przeciwnicy, są ciężcy. Mm, będzie trzeba to jakoś ugrać. Dobra, pozbieraliśmy sobie skrzyneczki. Zbieraliśmy sobie skrzyneczki teraz i możemy sobie iść do walki. Tam mamy Lili, dobra. Lili się akurat nie boję. Dobra. Tam jest Lili, jej się nie boję. Nie! Zlamiłem. Zlamiłem. Dobra. Kurde, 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 zlamiłem. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Zrobiłem, zrobiłem to. Widzowie, nie, ja, ja to po prostu, ja to po prostu wysyłam na czat klubowy. Naprawdę, ja, ja myślałem, że ja już po prostu pewny dead. No to, to, to był pewny dead, ale ja, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. No skill, skill, to jest skill, widzowie. No i mógłbym się nawet od razu poddać, ale powalczę. Bo w sumie to dobrze mi idzie. Nie, no, no chciałem użyć ulta, chciałem gadżetu, ale on mi najpierw gadżet, później ulta. Dobra, i widzowie, teraz czwarte miejsce i, i wbiliśmy tą kolejną rangę i koniec odcinku. Nie chcę też, żeby ten odcinek się kończył, no ale yy, też nie chcę was przynudzać tutaj i lecimy sobie dalej. Yy, I widzowie, chciałem wam powiedzieć, że na końcu odcinka będzie tajna informacja. Na samym końcu, więc czekajcie, dotrwajcie do tego końca, bo no na końcu będzie informacja. No to jeszcze chyba trochę sobie, widzowie, pogramy. <laughs> Chyba trochę sobie pogramy, widzowie. No co, co ja na to poradzę? Musicie jeszcze trochę poczekać na tą tajną informację. Ona też nie będzie tak centralnie na końcu, żeby, żeby nie było tu takich cwaniaków, co sobie przewinął na koniec i zobaczył. Ono tak będzie w którymś momencie, powiedzmy. Bo to nie ma tak, że ktoś se nie będzie oglądał. Co wy, widzowie? Nie wiecie, w którym momencie będzie tajna informacja, więc...
Więc wyczekujcie, wyczekujcie, bo może być nawet za dziesięć sekund, widzowie. Tam jest Cordelius. O kurczę. Nie no, próbuję tego użyć. No nie było szans, no to jeszcze trochę, widzowie, sobie pogramy, no. Ja cię sunę, ale żeś... Ale, że, ale żem spalił prawie piętnaście pucharków. Dramat, dramat, widzowie. Znowu się roz... A dobra, tu już wydaje mi się, że są dużo łatwiejsi przeciwnicy niż w tamtej rundzie. Oj, Edgar na maksymalnej, świetnie. Dobra, tam sobie wyczekajmy, aż któreś... Aż może... Aha, no to Szelka ją porobiła. Ja nie będę na razie z tą Szelką zadzierać. Poobserwuję sytuację. O, tam mam... Czekaj, no tutaj się... Sprawdzanko. Dobra, chciałem tego Edgara zabić, no ale Edgar jak Edgar. Lecimy sobie dalej, lecimy tutaj skrzyneczka. Dobrze. Dobra, teraz mamy wysokie miejsce. No mamy już pucharki na plus. O, no i może widzowie to może być przedostatnia runda odcinka i tak też obstawiam. Więc no zobaczymy, zobaczymy. No fajnie jednak by było, jakbym to drugie miejsce zrobił. Kurczę, no szkoda, szkoda, ale... No ale teraz drugie miejsce, a czekaj, no tak, drugie miejsce, widzowie. Yy, no musi być drugie miejsce albo pierwsze, jeśli nie chce wam się oglądać, to kibicujcie mi. A tajna informacja już może być nawet za chwilę, więc... No dobra, podaję teraz tej... Dobra, widzowie, ten kto teraz dotrwał, to tajna informacja idzie do was, czyli... A nie, nie ma jeszcze tajnej informacji, musicie jeszcze trochę sobie poczekać. Dobra, Dynamike tam leży, pięknie. O, już parę osób tutaj dedło. Dobra, tam są Edgary. O nie. O nie, o nie, no i widzowie, cóż, cóż, cóż. No sorry, że musicie tyle czekać. No ale no, co ja wam poradzę, co ja wam poradzę, co ja wam poradzę, no. E, e, miejcie problem do tych Edgarów głupich. Dobra, to jest tylko Raps. Go na spokojnie zniszczymy.
Nie, widzowie, mam dość. Chyba nie będę kontynuował po prostu tego odcinka, bo już nie wytrzymam. Jeśli chcę wygrać, muszę zająć drugie i pierwsze miejsce. Ja już nie wytrzymam. Naprawdę mam dość. Mam dosyć. Tyle wam chcę jak na razie powiedzieć. Ja jestem znerwiony po prostu. Mam ochotę rozwalić telefon i usunąć całego Brawla z telefonu mojego. Po prostu mam ochotę Pier, pierniczyć, pierniczyć coś z całej siły. Dobra, ale tego Gina rozwalimy. Dobra, dobra. Mamy tu jeszcze dwie skrzynki, dobra. Zostało osiem osób, a ja mam dwie skrzynki i rozwaliłem jedną. Siedem osób, pięknie, dobra, widzowie, to będzie ta runda. To będzie runda pierwszego miejsca. Mów, dobra, albo drugie, pierwsze, drugie, albo trzecie miejsce. Mówię wam, to będzie to, to będzie to, widzowie. To będzie to. Pyk, pyk. No i tak się, widzowie, właśnie gra, kurde. Co? Co to było? Ej, co mnie walnęło? Ej, ja sam nie widziałem, co mnie walnęło. Dobra. Już muszę uważać. Ale to jest skill, widzowie, to jest skill. Dobra, idziemy sobie po cubesika. Cube już teraz są mocne. Więc idziemy sobie... O kurczę, dobra, ale jest Mandy. Mandy raczej na spokojnie pokonam. Mandy dla mnie jest przynajmniej. Czy w sumie jak ja nie ugram, to jest... Znaczy Mandy jest dużo słabsza od Kruka. No, szczególnie z tyloma, z tyloma cubikami. Nie! Widzowie, jak ja mogłem to przegrać? Tam był Brock jednocubowy i Mandy y, zerocubowa, a ja miałem sześć i przegrałem. Nie, ja mam dość tej gry. Ja oficjalnie deklaruję, że mam dość tej gry. No to może z pół godziny ten odcinek potrwa. No co ja mam wam na to poradzić, widzowie? Co ja mam wam na to poradzić? Tam jest Kit. Nie, nie, nie. Dobra, nie, widzowie, ja nie robię tego odcinka takiego długiego, po prostu, no, nie chce mi się. Nie chce mi się, no i, i znaczy mi się w sumie by chciało, ale podejrzewam, że wam też się może nie chcieć tego tyle oglądać, a niektórzy chcą już po prostu tą tajną informację usłyszeć. Mm, dobra. Teraz już tak bez żartów na serio podaję widzowie tajną informację, a brzmi ona na to: szykujcie się. Po prostu się szykujcie. I widzowie, nie powiem wam dokładnie szczegółów, ale chcę wam powiedzieć jedno. Szykujcie się.